Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie, nazywam się Darek Sztęget i reprezentuję firmę Hager Polo z siedzibą w Tychach, spółka z o o. Firma nasza reprezentuje, jest to grupa firm reprezentująca kilkanaście marek wzajemnie niekonkurujących i właśnie podczas dzisiejszych targów te marki są przez nas przedstawiane. Marką wiodącą jest oczywiście firma Hager, która produkuje aparaturę elektryczną i systemy rozdziału energii elektroenergetyczne. Mamy tutaj bardzo dużo tablic z nowościami, które prezentują te nasze nowości. Z najnowszych rzeczy chcieliśmy się w tym roku pochwalić nowymi naszymi rozdzielniami, nowymi rozłącznikami bezpiecznikowymi oraz nową aparaturą pomiarową, którą mamy. W ostatnim czasie do naszej grupy dołączyła również firma Weber, która poszerzyła nasz asortyment o aparaturę wyższych prądów do sześciu tysięcy amperów, a także o porcelanę, czyli o zabezpieczenia, o popularnie nazywane bezpieczniki oraz o oprawy elektryczne. Kolejną marką, która w naszej grupie wiedzie prym, to jest marka Tehalit, marka, która e, zajmuje się prowadzeniem oprzewodowania, czyli są to kanały elektroinstalacyjne, są to kolumny elektroinstalacyjne stojące, no a jak już kolumny, jak kanały, to wykonane z różnych materiałów. Aluminium, P C V, stal, w różnych wybarwieniach, dla różnych wykonań budynkowych, dla różnych wykonań zewnętrznych. Jeśli chodzi o osprzęt, marką wiodącą w Polsce jest marka Polo, również będąca w strukturach firmy Hager. Produkujemy osprzęt elektroinstalacyjny konwencjonalny. Z kolei pod marką Hager jest produkowany również osprzęt elektroinstalacyjny do standardu K N X. Zarówno jeden, jak i drugi osprzęt jest prezentowany na pozostałych tablicach na naszym stoisku. Z najnowszych marek, które dołączą również do naszej grupy, w zasadzie już dołączyły, jest to firma Berker. Firma, która zostanie połączona, jeśli chodzi o działy sprzedaży z naszą firmą, w czwartym kwartale roku dwa tysiące jedenastego. Firma Hager duży nacisk kładzie na reklamę i na promocję swoich rozwiązań. Promocję tych rozwiązań pod hasłem systemowego rozwiązania, czyli dostarczenia pełnej gamy produktów elektroinstalacyjnych na obiekt inwestorski. Również ta promocja jest realizowana przez nasze punkty dystrybucyjne, dlatego że sto procent naszej dystrybucji odbywa się przez hurtownie. W hurtowniach Państwo możecie zauważyć, takie jak widać w, z tyłu za mną, tablice wizualne. Na tych tablicach są wyświetlane na bieżąco newsy związane z naszymi nowościami, są wyświetlane informacje i filmy instruktażowe, i jak montować, i jak wykorzystywać nasze produkty.